Psycholożka nie pozostawia suchej nitki na Bożenie Dykiel, szok i niedowierzanie. Bożena Dykiel, siedemdziesiąt trzy litry. Postanowiła zaimponować w Dzień Dobry T V N swoimi opiniami na temat depresji. Popełniła przy tym tyle błędów, niezręczności i nietaktów, że psychologowie, Fundacja Twarze Depresji i Paulina Młynarska nie wiedzą, w co ręce włożyć. Bożena Dykiel znana jest z bezkompromisowych poglądów na dowolny temat, które chętnie wyraża, nie zwracając uwagi na to, czy kogoś przy tym urazi, albo komuś zaszkodzi. Po tym, gdy osiem lat temu ogłosiła w Dzień Dobry T V N, że stacja pożydziła i nie wydała kalendarza Na Wspólnej, rzecznik T V N-u musiał tłumaczyć, że jej wypowiedź nie miała charakteru rasistowskiego, tylko tak sobie chlapnęła. Aktorka zasłynęła także opinią, że jeśli żona nie usługuje mężowi, to naturalne, że on zacznie szukać wrażeń gdzieś indziej. Jak wyjaśniła psycholożka Miżdży Bożeny Dykiel, można się, oczywiście, zastanawiać, dlaczego osoba znana z kontrowersyjnych wypowiedzi została wybrana przez Fundację Twarze Depresji na ambasadorkę kampanii społecznej. Paulina Młynarska nadal się nad tym zastanawia, ale mleko już się rozlało. Nastąpiło to w sobotę w Dzień Dobry T V N. Bożena Dykiel pojawiła się w studiu w antydepresyjnych okularach za jedyne trzy tysiące złotych i radziła, by depresję leczyć lajtem, alkoholem i rezygnacją z oglądania telewizji. Podała tyle cudownych recept na depresję, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Młynarska na przykład odniosła się do słów Dykiel poświęconych jej ojcu, którego też zresztą błędnie zdiagnozowała, natomiast psycholożka Joanna Gutrau, twórczyni bloga Zdrowa Głowa, przyznała, że włos jej się zjeżył na rewelację aktorki na temat rzekomo zbawiennego wpływu alkoholu na ludzi. Jak dodaje psycholożka, nie takie bzdury już słyszała. Kłopot w tym, że akurat te najnowsze mogą się przebić do publicznej świadomości przez to, kto je wygłasza. Fundacja Twarze Depresji już odcięła się od słów Bożeny Dykiel, jej występu w Dzień Dobry T V N i okularów za prawie trzy tysiące. Zobacz też, wstrząsające wieści z Zakopanego. Edyta Górniak ostrzega Polaków. Gwiazda Diony została najmłodszą ikoną stylu. Tusk wybrany przewodniczącym P O. Oficjalne wyniki wyborów, więcej newsów o gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie Pomponik.
P L.